Ostatnio się troszeczkę nagadałem, to może wypadałoby tak dla odmiany dzisiaj trochę pomalować, co? Chodźmy. Cześć, ja się nazywam Samuel i jestem profesjonalnym malarzem figurkowym. W dzisiejszym odcinku postanowiłem z wami sobie porozmawiać, albo nie. W zeszłym tygodniu sobie z wami porozmawiałem dość dużo, no jest prawie pół godziny materiału nagrałem na temat różnych technik malarskich, to dzisiaj sobie dla odmiany pomalujemy. Ale najpierw zacznę od czegoś, mianowicie od tego, że chciałem wam podziękować za wszystkie wyświetlenia zeszłego filmu, ponieważ no chyba to jest drugi film na kanale, który tak dobrze się oglądał. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest to, że chciałem wam podziękować za wszystkie lajki, a trzecia sprawa to jest to, że dziękuję wszystkim moim patronom, którzy wsparli mnie na Patronite, ponieważ od czasu startu Patronite'a minęło z dziesięć dni, coś takiego. Już teraz jest tam prawie pół tysiąca złotych miesięcznie wsparcia. Naprawdę bardzo to wiele dla mnie znaczy. Dzięki wielkie wam serdeczne. Jestem w ogóle pod wrażeniem tego, jak szybko rozszedł się najwyższy próg, którym no, będziemy się spotykać raz na miesiąc z mecenasami i będziemy sobie malować przez godzinkę, z każdym indywidualnie. Natomiast pozostałe progi są nielimitowane, więc jak chcecie, to wpadajcie, jeszcze są miejsca. A teraz przechodzimy do tematu tego filmu, którym jest... No właśnie. Postanowiłem wziąć jedną z technik, o której mówiłem ostatnio i po prostu wam ją pokazać. I mowa tutaj o krawędziowaniu. Wybrałem krawędziowanie dlatego, że z jakiegoś powodu krawędziowanie jest dosyć problematyczne dla wielu osób na początku, więc postanowiłem wam po prostu pokazać, jak ja to robię. Pierwsza sprawa to kolor. Zawsze wybieramy kolor, który jest jaśniejszy od koloru bazowego, a tak się składa, że akurat krawędziowanie to jest, no kładziemy generalnie farbę dosyć już na końcu, to jest po położeniu kolorów bazowych i najlepiej po washach, ponieważ chcemy mieć ładne i gładkie krawędzie, więc pierwsza sprawa, bierzemy kolor, który po prostu jest jaśniejszy od tego, który mieliśmy wcześniej na modelu. Na przestrzeni całej swojej przygody z malowaniem zauważyłem pewną tendencję, jaką ma taki produkt, bardzo znany zresztą, jak Airbrush Thinner od Vallejo. Generalnie rzecz biorąc, na wielu filmach różni malarze leją go po prostu jak wody do różnych miksów do aerografu. Ja próbowałem robić to samo i miałem tragiczne skutki. Potem dowiedziałem się, czym jest Flow Improver i moje życie stało się prostsze. Ale mniejsza z tym. Airbrush Thinner jest bardzo fajnym specyfikiem, ale ja go rzadko używam do aerografu. Natomiast bardzo często używam go właśnie na przykład do krawędziowania. I on ma taką tendencję, że skupia pigment, czyli po prostu bierzecie właśnie tą jaśniejszą farbę, bierzecie krople farby, bierzecie krople thinera, mieszacie to wszystko ze sobą i macie już taką gotową, rzadszą mieszankę do tego, żeby robić krawędziowanie. Taka mieszanka będzie miała to do siebie, że będzie fajniej skupiać pigment w miejscu, a dokładnie o to nam chodzi w przypadku krawędziowania. Ma być to szybka, krótka warstwa po prostu na krawędzi modelu, która ma nie być gruba, ma być cienka, a jednocześnie ma być widoczna, nie?
Więc zróbcie właśnie tak. Jedna kropla farby, jedna kropla thinera na paletę. No i właściwy kąt malowania. I uwaga, to nie jest właściwy kąt malowania, to też nie jest właściwy kąt malowania, to też nie jest właściwy kąt malowania, ani to nie jest właściwy kąt malowania. To jest właściwy kąt, pod jakim chcecie trzymać pędzel względem malowanej powierzchni. No a następnym, najważniejszym czynnikiem oprócz kąta, pod jakim będziecie malować daną krawędź, jest to, żeby wybrać właściwy punkt na włosiu pędzla. I on znajduje się najczęściej, no mniej więcej gdzieś tutaj. Najpierw jest pierwsza warstwa, którą kładziemy tak na dobrą sprawę, ja już o tym wspominałem w poprzednim filmie, ale się powtórzę, czemu nie, na każdej krawędzi, która jest widoczna od góry. Nie ma sensu malować tych krawędzi, które są od dołu, ponieważ w takim, takim podstawowym malowaniu, którego ja was tutaj uczę, to po prostu nie bierzemy pod uwagę tego światła, które się odbija od powierzchni. Sam nie umiem jeszcze na tyle tak dobrze malować, żebym mógł powiedzieć, że mogę was tego nauczyć, więc na razie skupmy się po prostu na takich podstawach. Tak jak mówiłem, każda krawędź od góry widoczna nas interesuje. I lecimy całą figurkę dookoła. Następnym kolorem, no właśnie, potrzebujemy jaśniejszego koloru. Jak to można zrobić? Można to zrobić na dwa sposoby. Dodając czegoś związanego z żółcią albo czegoś związanego z bielą. W tym przypadku możemy znaleźć rozwiązanie pośrednie i dodać na przykład do koloru farbkę, która nazywa się Ice Yellow. To jest taki bardzo jasny żółć, bardzo jasny żółć, bardzo jasna żółć, która fajnie się nadaje właśnie do rozjaśnień koloru, którego używaliśmy wcześniej. Możecie kojarzyć akurat tę farbę z filmów Angela Giraldeza, on całkiem dużo jej używa. Jeżeli się nie mylę, to Sergio Calvo chyba też. No i tą drugą warstwę, tak na dobrą sprawę, nie malujemy już wszystkiego, malujemy tylko takie najwyższe punkty. Co mam tutaj na myśli przez najwyższy punkt? Jeżeli mamy jakąś obłą powierzchnię, no to malujemy te punkty, które znajdują się na jej najwyższych częściach, tak? To oczywiście nie mówię tutaj o samym czubku, ale tak, no nie wiem, sześćdziesiąt procent, coś koło tego. I tutaj na dobrą sprawę możecie już poprzestać, bo to już będzie dobrze wyglądać. Ale możemy pójść dalej. I ja postanowię, że Wam pokażę, co zrobić dalej i jak to zrobić, jeżeli byście chcieli po prostu odpicować Waszą figurkę na zupełnie nowy poziom. Trzecią warstwą to już jest po prostu większy miks, jeszcze bardziej, jeszcze więcej Ice Yellow w miksie Waszej farby względem poprzedniego koloru. Lub też możecie już jechać czystym Ice Yellow. I znowu zmniejszamy powierzchnię, po jakiej malujemy. Generalnie ona ma się stawać coraz mniejsza, z tym, że uwaga, najważniejsze tutaj jest to, że trzecia i czwarta warstwa będą już całkiem, całkiem małe, ponieważ to są takie punkty finalne, najwyżej położone, które mają po prostu odbijać światło. One mają być niewielkie, to mają być niewielkie refleksy, natomiast będą całkiem widoczne. I czwarta warstwa to już jest finalny, finalne odbicie światła, które jest widoczne na modelu. I to finalne odbicie światła nie róbcie białym, nie w tym przypadku. Zróbcie to kolorem typu ivory, typu light flesh. To są bardzo jasne kolory, jak sobie je wylejecie na paletę, to stwierdzicie, że one wyglądają praktycznie jak biały. Nie są białe, ale dla, na potrzeby naszego malowania to wystarczy. O tym, dlaczego nie używać białego, powiem Wam w filmie o białym.
A teraz nie będę się w to zagłębiał. No i co? Czy to wydaje się takie trudne? Dobra, może się, może z mojej perspektywy, jak ja krawędziuję po prostu cały czas, to już nie ma o czym mówić. Natomiast uwierzcie mi, tak na dobrą sprawę nie jest to aż takie skomplikowane. Najważniejsza jest konsystencja farby, kąt i właściwy pędzel. A, właśnie, widzicie, właściwy pędzel. Ponieważ jak będziecie robić krawędziowanie bardzo cienkim pędzlem, to się narobicie, narobicie i żeby się tutaj nie wyrażać, niewiele będziecie z tego mieli. Dlatego weźcie pędzel, który ma odpowiednio dużo włosia. Jeżeli ma jeszcze ostry szpic do tego, tym lepiej, tym cieńszą krawędź uzyskacie. Natomiast musi mieć dużo włosia. Jak ma mało włosia, to tam się mało farby zmieści i ona po prostu wyschnie. Weźmiecie, zabierzecie pędzel z nadpalety i po prostu koniec, nie ma. Dotykacie modelu i to już jest suche. Nie ma czym malować. I po prostu będziecie sobie pluć w brodę, że wam to nie idzie. To jest największa pułapka, jeśli idzie o pędzle, więc wybierzcie porządny pędzel. Do tego typu rzeczy, tak na dobrą sprawę, nada się każdy pędzel, który jest w Mini Emporium. A że są trzy, no to naprawdę macie z czego wybierać. Dla tych, którzy czują się pewniej, weźcie dwójkę. Do warstwy numer trzy i cztery weźcie albo zerówkę, albo weźcie pędzel dla Da Vinci. W dzisiejszym materiale to tyle, ja się z wami już na dzisiaj żegnam. Dajcie mi znać w komentarzach, czy trochę wam to rozjaśniło, jak robić to krawędziowanie. A nie, jednak nie, jeszcze się z wami nie żegnam, bo to właściwie sklep Mini Emporium już ruszył, więc części z was jeszcze tam nie widziałem w nowym roku, a ja tutaj czekam, więc zapraszam do, na zakupy do sklepu. Przez weekend teraz jak zrobicie, to w poniedziałek leci zamówienie do hurtowni i będzie to zrealizowane w przeciągu no, dwóch, trzech dni. Tak na dobrą sprawę, więc już pospieszcie się. A jak zamówicie w poniedziałek, to poczekacie dłużej, więc lepiej zamówić przez weekend niż zamówić w poniedziałek. Trzymajcie się. Cześć.